Następny gołąbek jest bardzo późny gołąbek. 13004, oddział 231. Bardzo późny gołąbek, bo ani pióreczka nie spierzył, chociaż pokrywę zaczął pierzyć. Jak ktoś chce, to se nabędzie, jak ktoś nie, to nie. Jest to ze strony ojca oryginalny Piotr Bugała. Piotr Bugała zakupił ode mnie samiczkę złotej pary i on sparował tam ze swoim samczykiem i odesłał mi dziecko, czyli ojca tego młotka. Czyli można powiedzieć, że to jest wnuk złotej pary ze strony ojca, a ze strony matki tak samo jest wnuk złotej pary. I wnuk Leo 79. Czyli wszystko można powiedzieć, że już lepszego nie ma. Prawdopodobnie będzie samiczka.